Dzień dobry Państwu, telewizja wPolsce.pl, gorące pytania. Rozmawiamy dzisiaj o działalności ekologów i o polskich inwestycjach. Z nieformalnych doniesień medialnych wynika, że Komisja Europejska chce zarzucić Polsce niezgodność specustawy, na podstawie której dokonuje się inwestycji na Mierzei Wiślanej, czyli przekopu Mierzei Wiślanej. Pani europosłanka Sylwia Spurek pyta Komisję Europejską o to, czy Polska nie łamie praw unijnych, dokonując budowy S7, bo tam jest chomik europejski i to w ogóle jest coś strasznego. A my w studiu gościmy pana doktora Grzegorza Chociana, Eko Pro Bono, i Michała Kanię, rzecznika Ministerstwa Gospodarki Morskiej i Żeglugi Śródlądowej.
Dzień dobry, dzień dobry Państwu.
Ale zanim zaczniemy sobie rozmawiać, a ja poproszę o materiał, który pokazuje, jak za 2 lata ma wyglądać Mierzeja Wiślana, przekop przez Mierzeję Wiślaną, bo jest bardzo ładna wizualizacja tej inwestycji.
Dzień dobry, dzień dobry Państwu.
I zacznijmy może od tego, drodzy panowie, dlaczego była potrzebna specustawa? Dlaczego Mierzeja Wiślana nie mogła być normalnie budowana według obowiązującego prawa? Panie rzeczniku, proszę nam na to pytanie odpowiedzieć. Rozumiem, że też specustawy były wykorzystywane przy innych polskich inwestycjach, choćby drogach i autostradach.
Oczywiście, choćby przy budowaniu dróg na Euro 2012. Specustawa to jest specjalna forma przygotowania aktu prawnego, który pozwala ominąć pewne zbędne przy strategicznych inwestycjach procedury, takie jak długoletnie uzgodnienia środowiskowe. Można to zastąpić dogłębnym i naukowym raportem oddziaływania na środowisko, po czym wydawana jest tylko zgoda Generalnej Dyrekcji Ochrony Środowiska. Uzależnia się tutaj też decyzja od wojewody, jeśli chodzi o pozwolenie na budowę. Omija się pewne procesy, które w normalnych warunkach przy strategicznych inwestycjach w wielu państwach Europy mogą zostać zablokowane zwykłym wnioskiem do sądu przez obywatela na przykład, tak? Trudno tutaj przy takiej inwestycji jak przekop Mierzeja Wiślana nie spodziewać się takich ruchów choćby przez zagraniczne organizacje, które mają interes w tym, by zablokować tego typu inwestycje w Polsce. No i po to była ustawa, specustawa, która została przygotowana, aby te właśnie wyeliminować problemy. Warto tutaj zauważyć, że specustawa w Sejmie w lutym 2017 roku została przyjęta jednomyślnie przez parlament. Głosowało za nią ponad 400 posłów, przy czym zdecydowana większość posłów opozycji, więc oni też te procedury i te przepisy zaakceptowali.
Ale teraz posłowie opozycji zmienili zdanie. Posłuchajmy, co na ten temat ma do powiedzenia pan poseł Kierwiński z Koalicji Obywatelskiej.
Ja w ogóle uważam, że ten projekt to jest kolejna gigantomania PiSu, z której nic nie wyjdzie. Będzie wielkie, wielkie, wielkie dyskutowanie, opowiadanie, jakie to będą korzyści.
A to gigantomania? Czemu gigantomania?
Ja patrzę na centralny port komunikacyjny, patrzę na przekop Mierzei, bo na razie nic się w tym zakresie nie dzieje.
No ale ja o przekop pytam.
Dużo słyszymy.
No nie, no jak się nie dzieje?
No, świetnie.
No przetarg jest, roboty się rozpoczęły, są decyzje środowiskowe.
Ile lat? Ile lat? Ile lat?
No nie no, ale panie pośle, no powiedział pan, że nic się nie dzieje.
To już trwa. Nie,
I powiedział pan, że gigantomania. Na czym ta gigantomania polega?
na razie najbardziej wyrazistą kwestią w tej sprawie jest to, że wkopano palik, tak, a potem go morze zabrało. Rozmawiamy o bałaganiarstwie PiSu. O tym, że jak przeprowadza się inwestycje, to można ją przeprowadzić tak, żeby żadne przepisy jej nie blokowały.
No ale przecież
To jest proste.
Zanim pokażemy Państwu materiał, jak wygląda ten palik, co to go morze zabrało i tam w ogóle pustynia, to chciałam zapytać pana rzecznika, w którym roku właściwie rozpoczęła się, że ta inwestycja, że pan poseł Kierwiński mówi o wieloletnim bałaganie, który jej towarzyszy.
Jeśli chodzi o obecny rząd, w 2015 roku. Natomiast warto zauważyć, że mówiło się o planach budowy przekopu od wielu dziesiątek lat tak naprawdę i tam środowiska, szczególnie żeglugowe, wskazywały.
Tuż po wojnie chyba nawet już mówiono o tym.
Między innymi Eugeniusz Kwiatkowski słynny zaproponował takie rozwiązanie, także to jest bardzo stary temat.
Tak jest.
Natomiast pierwszy raz do publicznej wiadomości pojawił się z ust Jarosława Kaczyńskiego. W sensie Jarosław Kaczyński w 2009 roku w Elblągu zapowiedział, że taki kanał musi powstać po spotkaniu z mieszkańcami. Wtedy zaczęły się oficjalne, przepraszam, w 2006 roku wtedy zaczęły się oficjalne prace, one są niedokończone, bo rząd został zmieniony. Warto zauważyć, że kolejny rząd Platformy Obywatelskiej i PSL-u również pracował nad opracowaniem dokumentów nad przekopem.
O właśnie, przepraszam bardzo, że panu przerywam, ale właśnie mogą państwo zobaczyć, może poproszę na razie na paręnaście sekund na cały ekran, jak wyglądają prace na Mierzei Wiślanej właśnie teraz. O, to jest ten jeden palik wbity w ziemię, który morze zabrało. No, sami państwo widzą, jak to wszystko wygląda. Ale wróćmy do tych informacji, które mówią, że Komisja Europejska może zablokować dalszą inwestycję na Mierzei. Tutaj mówi się o tym, że Polska złamała konwencję o dostępie do informacji, udziale społeczeństwa w podejmowaniu decyzji, dostępie do sprawiedliwości w sprawach dotyczących środowiska. Konwencja z Aarhus z 98 roku. Panie doktorze, złamaliśmy tę konwencję?
Ja właśnie nie widzę, w jakim miejscu mielibyśmy ją złamać, bo zarzut dotyczy specustawy, która, tak jak pan rzecznik wspomniał, ma usprawnić procedurę już prowadzenia inwestycji. Natomiast ta ustawa, gdybyśmy się w nią dokładnie wczytali, w artykule 4 ustępie 1 punkcie 7 konkretnie, mówi, że załącznikiem do wniosku do wojewody, akurat tutaj wojewody pomorskiego, musi być decyzja o uwarunkowaniach środowiskowych. A tęże decyzję uzyskiwano w pełnej procedurze oceny oddziaływania na środowisko z udziałem społeczeństwa.
I społeczeństwo nie tylko mogło brać w tym udział, ale brało w tym udział i zgłaszało bardzo wiele uwag i z tego co pamiętam, około 170 uwag zostało włączonych jako warunki decyzji środowiskowej. To też zarzut, że społeczeństwo nie mogło się wypowiedzieć, ograniczono możliwość wypowiadania się, jest absurdalny. Ten zarzut nigdy się nie utrzyma przed normalnym sądem.
No właśnie, ale my wystąpiliśmy, panie rzeczniku, wystąpiliśmy do Komisji Europejskiej o opinię w sprawie tej inwestycji. Opinia nie jest dokumentem, który wiąże w jakimś stopniu Polskę, ale tej opinii przez 4 lata Komisja Europejska nie wydała.
Absolutnie nie jest wiążący, ponieważ jest to inwestycja finansowana całkowicie z budżetu państwa, więc tylko co nas ogranicza, jeśli chodzi o przepisy unijne, to właśnie dyrektywa środowiskowa. Wedle zapisów tej dyrektywy zostały wszystkie wymagania spełnione, został przygotowany raport, ocena działania środowiska. Nawet część nieprzychylnych projektowi osób mówiło, że jest tak restrykcyjna decyzja środowiskowa, że my nigdy nie dotrzymamy tych warunków. Więc to pokazuje tylko, jak pieczołowicie została przygotowana ta procedura środowiskowa. Natomiast sama opinia Komisji Europejskiej jest po prostu wyjściem z naszej strony wobec instytucji unijnych w razie, gdyby ktoś miał jakieś wątpliwości. My jesteśmy na bieżąco gotowi wyjaśnić im wszelkie kwestie, także te, które pojawiają się w takiej przestrzeni tylko medialnej, czy nawet wprost można nazwać dezinformacyjnej.
No tak, ale mówi się o tym, że Komisja Europejska przygotowuje pozew do TSUE po skardze, jaką otrzymała od jednej z polskich organizacji ekologicznych. Już nie tak sama z siebie, już nie dzięki europosłom opozycji, tylko mała organizacja z Bystrej, to jest, proszę państwa, województwo śląskie, Bystra. Liczy 70 członków ta organizacja, zatrudnia 4 osoby, nazywa się Pracownia na Rzecz Wszystkich Istot i o niej też porozmawiamy za chwilę, kiedy będziemy mówili o chomiku europejskim, bo próby zablokowania budowy S7, drogi ekspresowej, również są z inicjatywy tej organizacji przy współudziale pani poseł Spurek, która się w to wszystko włączyła. I teraz tak, mówi się o tym, że chodzi nie tylko o drogi, ale o planowane lotniska, budowę elektrowni, czy też dróg, że chodzi o to, żeby w ogóle organizacje ekologiczne zyskały prawo do blokowania tego typu inwestycji.
Ale organizacje cały czas mają takie prawo, nikt tego prawa organizacjom nie odebrał. Natomiast pytanie, jaki jest sens działania organizacji, które mówią o sobie, że są organizacjami pożytku publicznego, a działają na szkodę nadrzędnego interesu publicznego. Tutaj pragnę też uzupełnić wypowiedź pana rzecznika, jeśli wolno, że przeciwnie, Polska dopełniła wszelkich wymogów dotyczących Natura 2000 i ta opinia, o którą występowano do Komisji Europejskiej, jest elementem procedury, przy czym trzeba pamiętać, że decyzja środowiska została wydana z rygorem natychmiastowej wykonalności przez wzgląd na nadrzędny interes publiczny i ten wzgląd się zmieniał, ale Są dwa elementy, komunikacyjny i kwestie bezpieczeństwa. I w takim przypadku Komisja Europejska wydaje tylko właśnie opinię, ponieważ nie może niczego zakazać. Jedynie my musimy dbać, żeby elementy środowiskowe były ocenione, a zostały w procedurze ocenione. Natomiast jest jeszcze jedna rzecz bardzo ważna. Pytanie moje takie jest, no w powietrze trochę, ale może ministrowie między sobą by pewne rzeczy ustalili, uzgodnili. Na przykład minister Gróbarczyk mógłby zapytać pana wicepremiera Glińskiego, dlaczego są finansowane z pieniędzy publicznych organizacje, które blokują kluczowe infrastrukturalne i strategicznie ważne inwestycje.
Które?
Które na przykład właśnie przekop Mierzei, na przykład próg wodny Siarzewo, można by wymieniać wiele takich inwestycji i między innymi jedna z organizacji, która blokuje przekop Mierzei, również otrzymała pieniądze w zeszłym roku na wzmocnienie swoich struktur, strategiczne wzmocnienie struktur, więc ja tego nie rozumiem, chciałbym się dowiedzieć, dlaczego tak jest.
Ale to nie wiadomo właśnie, bo Pracownia na Rzecz Wszystkich Istot w latach 2011-2015, chociaż ma jeden oddział, 70 członków, otrzymała od rządu PO-PSL dotację w wysokości 1,5 miliona złotych. W 2017 roku nie otrzymała i można by takie założenie przyjąć, że no nie otrzymała, no to nie będzie tutaj sprzyjała temu rządowi, który jej nie dał. Ale teraz pan mówi o tym, że również te organizacje, które dostały od tego rządu, blokują rządowe inwestycje.
No właśnie tego nie rozumiem. Chciałbym to zrozumieć, tym bardziej, że ta sama instytucja nie chciała sfinansować projektu, który miałby zbadać procedury i zjawisko ekoterroryzmu.
Jak dalej będą wyglądały prace na Mierzei Wiślanej?
W pierwszej kolejności zostanie zbudowany port od strony zalewu, od strony Zatoki Gdańskiej. Tam zostaną dostarczone materiały budowlane i będzie taki port, który będzie odbierał te materiały budowlane po to, żeby nie obciążać tej jedynej drogi, która prowadzi do Krynicy Morskiej. To zostało zagwarantowane w postępowaniu przetargowym, więc teraz trwają prace nad budową tego portu. Następnie zostanie przeorganizowany ruch właśnie na tej drodze. Zostaną wybudowane dwie drogi z ruchomymi mostami. To w pierwszej kolejności zostanie zbudowane. Następnie rozpocznie się budowa samego kanału wodnego i połączenia wodnego między morzem a Zalewem Wiślanym. Te prace są przewidziane na zakończenie latem 2022 roku. Firma, w zasadzie konsorcjum firm NDI BESIX, czyli polsko-belgijskie konsorcjum, jest przekonane, że spokojnie wyrobią się w tym terminie, tym bardziej, że BESIX ma duże doświadczenie w swoim kraju, czyli w Belgii, w podobnych inwestycjach.
2 lata, no to rzeczywiście, patrząc na to, co mogliśmy przed chwilą oglądać, bo to jest to jak będzie wyglądało, ale państwo widzieli przedtem te ogromne prace budowlane, które trwają na Mierzei Wiślanej, no to jest rzeczywiście jeszcze taki surowy plac budowy i aż się wierzyć nie chce, że 2 lata tylko zajmie budowa tej całej infrastruktury.
Wbrew pozorom to nie jest skomplikowana inwestycja. To w Polsce uchodzi za coś niemożliwego czy megalomański projekt. Wręcz przeciwnie, w wielu miejscach na świecie podobne projekty są realizowane, były realizowane i nie stanowi to dla doświadczonych firm większego kłopotu. Dlatego też ufamy specjalistom, wykonawcom, którzy podobne projekty realizowali. Nie opieramy się na spekulacjach, tylko właśnie na...
Rozumiem. Pan poseł Kierwiński nie tylko krytykuje gigantomanię związaną z przekopem Mierzei Wiślanej, ale także wspominał o Centralnym Porcie Komunikacyjnym. Tutaj stanowisko Koalicji Obywatelskiej jest znane. Pan prezydent Trzaskowski powiedział, po co nam port tam, skoro mamy w Berlinie. Ale jawi nam się w przyszłości jeszcze jedna bardzo poważna inwestycja, która może wzbudzić jeszcze większy opór tych, którzy uważają, że Polska nie powinna się rozwijać, to znaczy regulacja Odry. Bo jeżeli Rosjanie chcą nam przyblokować kanał na Mierzei, jeżeli się próbuje, będzie się próbowało zapewne blokować budowę centralnego portu komunikacyjnego, bo okaże się, że gdzieś tam jest jakaś żabka albo inny chrząszcz i to jest bardzo niebezpieczne, bo ten gatunek wygina, chociaż 200 gatunków podobno rocznie ginie i to jest tak jakby <laughs> naturalny przebieg tego, co się w przyrodzie dzieje. No ale regulacja Odry. I wtedy może się okazać, po co nam regulacja Odry, jak mamy Ren.
Mamy doświadczenie, że takie inwestycje w Polsce na pewno będą krytykowane. Przypomnijmy inwestycje, które w zachodniej Europie są czymś normalnym, użytkowanym dzisiaj bardzo powszechnie, czyli o drogach wodnych, po których pływają barki z towarem. No i nie możemy po prostu się obrażać na to, że ktoś będzie próbował tego zablokować. Trzeba przygotować takie przepisy, które to uniemożliwią. Ponadto społeczeństwo powinno być coraz bardziej świadome tego, że są organizacje, które nie działają w interesie, o którym mówią, czyli ekologii, środowiska, ale są pewną grupą oddziaływania wpływu pod sztandarem właśnie zielonego koloru. Także ta świadomość społeczna i dobrze przygotowane przepisy uchronią nas przed ewentualnymi blokadami.
Ale przecież regulacja Odry i zdjęcie z polskich dróg, nie tylko z polskich dróg, ale z tych wszystkich, które mogą korzystać z śródlądowej żeglugi Odrą, tirów, które zanieczyszczają środowiska, emitują to nieszczęsne gazy, które naszą atmosferę ocieplają, to przecież powinno być popierane przez ekologów, bo barki na Odrze jednak są dużo bardziej ekologiczne.
To ja podam taką ciekawą informację, że na taką jedną barkę, która spływa rzeką, wchodzi około 40 tirów, które poruszają się naszymi drogami. Także mogą sobie nasi widzowie wyobrazić, że jeździ kilkadziesiąt, kilkaset dziennie mniej tirów drogami, przez co te drogi są bezpieczniejsze, są też mniej użytkowane i niszczone przez ciężkokołowce, a ponadto taka barka spływająca rzeką emituje mniej dwutlenku węgla, jest cichsza niż tiry, same korzyści dla środowiska.
Dziękuję bardzo. Proszę Państwa, będziemy się przyglądali temu, jak wygląda sprawa inwestycji na Mierzei Wiślanej i co się dzieje z tymi skargami, które są składane do Komisji Europejskiej. A za chwilę porozmawiamy o tym, czy chomik europejski wstrzyma kolejną inwestycję w Polsce i znowu o organizacji ekologicznej, która jest bardzo aktywna nie tylko na swoim małym terenie, na którym się mieści, ale także w całej Polsce. Proszę z nami zostać, za chwilę do Państwa wrócimy.